Ci młodzi ludzie i dorośli przychodzą do nas do biblioteki.
Dzień Bibliotekarza przypada 8 maja, ale tak naprawdę święto w kraśnickich bibliotekach trwa każdego dnia, bo bibliotekarze pracują w miejscu bardzo szczególnym.
Biblioteka stanowi pewien świat, świat może nie bajkowy, ale myślę, że trochę czarodziejski, trochę fantastyczny świat, do którego z chęcią wchodzimy, z którego możemy czerpać wiedzę, z którego możemy czerpać przyjemności. Nasze kraśnickie biblioteki, szanowni państwo, są wspaniałe. No, potwierdzają to chociażby statystyki. Mamy bardzo duży księgozbiór, prawie 100 tysięcy wypożyczeń w ciągu roku, ponad 4000 czytelników, którzy te książki wypożyczają, więc ten świat książki dla Kraśniczan stoi otworem.
Kraśnicka Gala Biblioteki 2022 to święto bibliotekarzy i czytelników. Zorganizowana została w Centrum Kultury i Promocji przez Miejską Bibliotekę Publiczną w Kraśniku. W trakcie gali wręczone zostały nagrody laureatom konkursów Ekspresowy pociąg do książek i Najlepszy czytelnik, ale to nie jedyne działania mające na celu zwiększenie czytelnictwa. Urodziny pani Marii, bibliotekarz w przedszkolu, czytaczek, dyskusyjny klub książki, Co słonko widziało, pracownia pędzelki, biblioteka w domu, salonik literacki. To tylko bardzo mały, ale to bardzo mały wycinek działań kraśnickich bibliotek. Kraśnicka Gala Biblioteki 2022 zgromadziła w sali widowiskowej tłum miłośników czytelnictwa. To byli laureaci wspomnianych już konkursów Ekspresowy pociąg do książek i Najlepszy czytelnik oraz rodzina, przyjaciele, jak również fani biblioteki. Były podziękowania dla pracowników, każdy z nich otrzymał dyplom i kwiaty, a na koniec pamiątkowe zdjęcie. Najmłodsi zaprezentowali piosenkę Ekspresowy pociąg do książek, do której słowa napisali pracownicy MBP w Kraśniku, a wystąpiły sześciolatki z przedszkola miejskiego nr 1 w Kraśniku Słoneczny Promyk.
Ekspresowy pociąg nasz już zaprasza, książką podróż weźmie cię, biblioteką peron jest.
Wśród występów artystycznych zaprezentowali się również Wojciech Zimowski, uczeń Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia w Kraśniku oraz Jakub Rostocki. Galę bibliotek wokalnie uświetnili także podopieczni z CKiP.
Droga to niełatwa, pod wiatr i w deszcz.
Biblioteka to nie tylko mury budynku, książki i pracownicy. Biblioteka to również czytelnicy i użytkownicy, dzięki którym ona istnieje. To właśnie oni pragną sięgać po kolejną pozycję czytelniczą, porozmawiać o książkach, spotkać autorów, uczestniczyć w małej społeczności, która skupia się w bibliotece. Wszystkim miłośnikom i sympatykom biblioteki, wszystkiego co piękne i samych wciągających lektur.
Publiczność klaszcze!